Uh-huh. Oh yeah. Uh-huh. Uh-huh. Do you know my name? Uh-huh. Uh-huh. Do you know my name? Uh-huh. Yeah. My name is.
No i jestem. Ale to teraz jest zajebiście. Hantle heksy. Coś pięknego. Kettlebells. Oponka. Uuu, ale F B W wleci. Uuu. Tak to wygląda. Tu Crossmax. Kurczę, zajebiście. Zajebiście być z powrotem. It's good to be back here. A to ja. Kurwa, nawet światło tu jest zajebiste. Nawet biceps ładnie widać. Łapsko. Pozdro. Witamy oficjalnie na zabawie. Pozwólcie, że się przedstawię. To ja. A tu chyba widać. Pan z młotem. <laughs> Siła masa.
Pan z młotem. Pan bez młota.
<laughs> Pan z młotem.
Pan z młotkiem.
Panie młotku. <laughs>
Panie młoci.
Focze wiosło. Tu się dzieje jakaś kon- konstrukcja.
Będzie się działo. Patrz.
A. Doktor hipertrofia.
Dobrze, dobrze, że, dobrze, że stoję z tyłu, bo nie widzę.
<laughs> A.
Ej, nie ma tragedii, ty.
No tak.
Dobry filtr ustawiłeś.
To jest automatyczne. Pod nas. To jest pod nas filtr.
Serio? To ja tak wyglądam.
No. Słuchajcie, to jest Sopot. To tutaj już nie widzę innych przeciwwskazań. No. Jak tam waga? Masa idzie?
Co?
Masa idzie?
Wiesz co, nie mam zielonego pojęcia, ile teraz mam.
Aha.
Ostatnio miałem osiemdziesiąt pięć, dwa tygodnie temu? Trzy.
O kurwa, to mnie gonisz. Ja dzisiaj osiemdziesiąt trzy i sześć.
No. Ale ja miałem, wiesz, koniec redukcji tyle. osiemdziesiąt pięć. No.
Ja jestem na trzecim miesiącu masy, nie?
A jaka docelowa waga? Ile planujesz?
Dla, dla mnie?
No, ile planujesz?
<laughs> Chciałbym tak dziewięć dych ważyć, wiesz?
O.
dziewięć dych. I tu, żeby w łapie było.
No.
I tu, żeby było, nie?
Bandziochu.
Andziochu musi być.
Ale nie jedzonko, tylko forma.
Forma, no six pack, nie? Six pack. Nawet przy dziewięciu dychach będę chciał utrzymać six pack.
I soporcik jakiś wleci.
A później Sopot, nie? No, no.
W przyszłym roku myślę, możemy wystartować. Już w juniorach co prawda nie będzie okazji, bo to już nie ten wiek.
Ale to będziemy tymi weteranami już.
Tak, to będzie Liga, Liga Weteranów.
Dobra, czy, czyli co?
Fame Weteranów.
Seal Rowsy teraz.
Tak, no seal rowsy i, i w połączeniu jeszcze z podciąganiem na drążku.
To to przegrane oczywiście.
Zobaczymy, jak pójdzie z obciążeniem.
To to przegrane.
No takim obciążeniem powiedzmy ala dziesięć, piętnaście, dwadzieścia kilo. Zobaczymy, czy pójdzie.
A, fajnie, zajebiście, zajebiście.
Przekonamy się. Taki te, dzień, dzień takich testów. Wiadomo, wieczorem imprezka, nie?
No. A ja F B W cisnę, no ja nie wiem w sumie jak to będzie, ale ostatnia seria frontów, potem mam rack pulle. No, floor pressy, wiosłowania, uuu, będzie się działo.
No, też mam wysuwanka.
Grubo, grubo będzie, grubo.
No i brzuszek jeszcze, nie?
Brzuch, brzuch, ja, ja i mój brzuch. I twój brzuch. I ty. Taki kwadrat P and S.
Zaczynamy.
Notorious, infamous, wanted man, dangerous. I'm an army, I'm a legion, I'm a ghost in, I'm a heat
Fruń, fruń.
rain. I'm the storm, I'm the eye of the hurricane.
Jest.
Uff.
Siadło.
Nic wielkiego w sumie.
E tam. Jest dobrze. My story. Dobra, to zostanie.
Uh-huh, uh-huh, uh-huh. You know, my name is yeah. Fire, Fire, Fury, Fury, Power, Power. My name is, my name is, huh? Legend. Yeah, you know, yeah. Do you know my name? Huh? Let's go. Let's go. My name is Legend.
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold
O, jeszcze wznosy zrobiłem przodem na barki.
No, to jest prawdziwy kulturysta.
Tak, to jest kulturysta.
A tu konstrukcja jaka piękna. Ja, jak z tego.
To jest, to jest jeszcze w budowie, spokojnie.
A.
To jest Menelaosa.
Czyli jeszcze coś z tego będzie. Jeszcze będą z tego dzieci.
Tak. Coś może z tego powstanie.
Talerze. Cyk. I fik.
Nie no, chcę sobie trochę podnieść, wiesz, żeby tu miał jakieś ręce i nogi.
O.
Bo ja mam trochę długie kończyny i jak
Znam ten ból długich kończyn.
wyprostuję za bardzo, to jest, to jest później problem.
Czonko na plecy.
O kurwa.
W wykonaniu one and only.
Sparta. Spartańskie warunki.
This is CrossFit Lubliniec. Nie tam jakieś Sparty.
outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.
Dzikie, dzikie pieniądze i sztanga.
Dziczyzna.
Dzikie w hej. To jest P N S Dzik. Robimy koszulki jak S F D teraz. Nie, Przemek?
No, robimy dzika.
Gdzie logo dzika?
Każdy może dzika być.
Będzie dzikie pieniądze.
Z dziką sztangą.
Fajne były.
No. Taki, albo taki dzik.
To jest ten pieniądz prejudycjalny.
Dzik ze sztangą w ryju.
To się nagrało? Dzik ze sztangą w ryju, no. To było dobre.
Z taką koszulką z symbolem pieniądza.
Że koszulka cała w pieniądzach i
Tak. No i taki dzik, nie? Wiesz, taki przypięty, sztanga w zębach, w ryju.
pytanie, czy promujemy polski rynek i wchodzimy w złoty, nasz ulubiony, czy może jednak dolary?
Dolar się kojarzy z pieniądzem, trzeba z dolarem pocisnąć.
Mówisz? Czyli uderzamy międzynarodowo.
Waluta rezerwowa, światowa.
Międzynarodowo uderzamy.
Tak. Waluta jeszcze światowa. Dopóki Chinole nie wyprzedają obligacji.
A tak a propos, kiedy robimy wielkie testy na przykład jedzenia zupki na czas albo jedzenia pączków?
A to nie wiem, to nie ja. <laughs> Ja nie będę robić takich rzeczy. Już robiłem jedzenie.
Jedzenia pączków nie robimy, nie?
Już był test jedzenia pączków.
Byłem drugi, drugi.
To jest wicemistrz siłowni.
To jestem wicemistrzem w jedzeniu pączków na czas.
Wicemistrz siłowni. Yy, jak się nazywa ta siłownia? X F F G?
X, Extreme Fitness.
Tak, Extreme Fitness.
Extreme Fitness Zabrze, Polska.
W Zabrzu. Nowa siłownia, tutaj będzie odnośnik. Nie wiem, czy mają stronę. <laughs> Chuj.
Nie, nie, to się ich oznaczy jakoś tam, nie wiem. Damy jakąś laskę z recepcji.
O, lubimy laski.
<laughs> Pozdrawiamy recepcję Zabrza. I Bytomia, i tam wszystkich tych extreme'ów.
Okolic po kolei.
Tak, tak, wszystko.
No i kinetika też, nie? Przy okazji.
No, no możemy.
Też możemy.
Możemy.
No. Fajnie, fajnie. Piękna pogoda, okres masy. Pogoda sprzyja masarni, masowaniu, takiemu, wiesz, dogłębnemu.
Tak.
Ile kalorii masz teraz?
A, bo ja wiem. Ja na oko jem. Nie liczę tego, ale gdybym miał policzyć, to pewnie ponad trzy koła by wyszło.
Na oko. A biało? Ile białka?
Biała, biała, nie wiem. Jakby to policzyć wszystko, no to nie wiem, sto siedemdziesiąt może max gram.
No.
Najwięcej węglowodany, węglowodany tłuszcze dużo. Tłuszcze, bo to...
U mnie, u mnie wlatują chipsy.
A.
<laughs> To widać, słychać i czuć.
Chipsy, no tak. Nie, ja sobie lubię dobijać tym nudlowym z S F D. To jest teraz tak popularne.
Próbowałem. Zarąbiste jest.
Próbowałem wszystkich i najlepsze Kinder Bueno, to najnowsze.
No. Który najlepszy?
Potem kokos, tuż, tuż za nim i na samym końcu ten snickersowy, który mi tak nie podszedł.
No. No, no. No. Dla mnie kokos numer jeden. Może dlatego, że nie jadłem tego twojego numer jeden.
Bueno, no to jest, ono wyszło albo w zeszłym tygodniu, albo dwa tygodnie temu.
Bueno.
Dwa tygodnie temu chyba wyszło.
To robimy lokowanie produktu.
Nudlowe S F D.
Nutlowe, tutaj odnośnik.
Ja polecam. Fajnie nabija się kalorie.
Znaczy one fajnie też na redukcję by były generalnie też.
I, a na redukcję najlepsze są te drzemy z S F D owocowe.
Jak Dżem z S F D.
Tak, te takie różelinowe, ale one są zajebiste.
Ja pamiętam.
One mają w stu gramach sześćdziesiąt kalorii około. W stu gramach.
Mhm. A ja się tak, wiesz, pomyliłem z zakupem ciastek w Biedronce kiedyś.
No.
<clears throat> Tak patrzę, ciastka mają trzy gramy cukru, nie?
No.
Mówię, a byłem na redukcji, mówię, zajebiście, nie?
No.
trzy gramy?
No.
Mówię, kurwa, co to będzie, nie? Mówię, wiesz, jakiś tam erytrytol czy coś takiego. No i co? I kupiłem? Nie spojrzałem, nie?
No.
Wszedłem do, do mieszkania, otworzyłem, wziąłem, wiesz, do ust. Mówię, zajebiste ciastka, nie? Zajebiste ciastka.
Czego chcieć więcej, nie?
Czego chcieć więcej od życia, nie? I tak stwierdziłem, czemu one są takie zajebiste, mają tak mało cukru, nie?
No.
I co się okazało? Odwróciłem z tyłu, nie? Opakowanie, a tam trzy gramy cukru, a reszta to był tam czterdzieści gram alkohole jakieś pochodne, nie? Czy alkohol, który też na cukier się składał tak naprawdę, nie?
Ło, ło, no. Alkohol to są puste kalorie.
No. Także nie pijcie alkoholu.
Nigdy.
Nigdy. Tak jak my.
Nawet whisky z kolą.
Nawet bez coli.
Nawet bez coli. Nawet z energolem też nie można.
Whisky z kolą czy bez coli i tak się w głowie pierdoli. Amen.
Dobra, panie, seria.
Yeah, let's go. Tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my nine to five, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top ten songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
And I'm the one to get it, bruh.
I swear to God I'll get it, bro. So don't just let me get it.
Yeah, let's go.
I'm gonna get it, yeah.
Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. I'm topic, chronic. I think I motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a pack, don't react, no react. Think I'm black off the jack, while I rap, not a snap. Throw a jab, give a crap. Where it lands, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I defy. Can't deny that I'm right, yeah.
Yeah, I've been in and out the studio like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it cause I'm in the zone. And you know that I'm ready for the shows. How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me? On a scale of one to ten, what would you grade me? All this social media has got me going crazy lately. Everything's inflated, mainly everyone's invaded. Privacy is naked, man, I really hate it. God, I really hate it. I just wanna make it through all this fake shit. Living in the real life, living for some real times. Talk about the real climb, passionate in real rhymes. Steal time back from my nine to five.